Siemano mordeczki, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Jak widzicie, lecimy sobie dzisiaj na Marinie, którego już oj, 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 myślę, że 3 miesiące albo i 4 nie wyjmowałem z garażu, także czas go przewietrzyć. No i dzisiaj lecimy sobie ogólnie na zlot. Także robimy sobie taki odcinek w starym, dobrym stylu, bo takie odcinki prosiliście i mi już ich również brakowało, także lecimy sobie dzisiaj przewietrzyć trochę Marina. No i mam przyjemność się wam pokazać parę nowości, tak mi się wydaje przynajmniej. Także no co, łapeczka w górę, subik z dzwoneczkiem i lecimy z tematem. I oprócz tego mam dzisiaj też gigafazę na mówienie po prostu dzień dobry ludziom, żeby tak się po prostu witać i przekazać swoją pozytywną energię innym, zarażać tym uśmiechem, także myślę, że nie ma w tym nic złego, myślę, że jest to mega pozytywne. Także jak ja mam dobry humor, to może na kogoś innego też ten taki pozytywny vibik przeskoczy. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dobry, dobry. A teraz lecę spotkać się z chłopakami, czyli z Marcinkiem, Adrianem i jeszcze jednym kolegą, którego co prawda teraz nie znacie, ale dzisiaj go poznacie. No bo skoro dzisiaj jest zlocik, no to lecimy oczywiście w standardowym składzie. Bum. Ale cichutko. O, wow.
O matko.
<laughs> Spokojnie. Trzymam go. Dobra, nie chcę nikogo więcej straszyć, po prostu stąd jadę. Nie spodziewałem się, że pani się wystraszy tego, że na trawę wjechałem. Dobra, jazda, jazda, jazda. Lecimy. O kurde, jak na tym Marinie się śmiesznie skacze. To jest taki skoczny rower. Ja pierdziu. Ale tu pozarastało. O kurde. Dobra, jadymy. O. <laughs> Ale kozacko. Trek przy tym to taka zabaweczka. Tutaj ciężko jest manualem, trzeba będzie potrenować. Au, au. Uhuhu. Hamulce Tektro? <laughs> Nie tektrują, tyle powiem, o kurna. No i oczywiście zapraszam was tutaj do karty, którą macie w prawym górnym rogu, żebyście pamiętali o tym, żeby wziąć udział w loterii. <laughs> Powiem wam, to było straszne. Już myślałem, że będę miał rozwalone jedynki. Także pamiętajcie o loterii, to tyle o niej na dzisiaj. Dziękuję za wysłuchanie. A, okej, dobra. Nic nie rozumiem, ale buja.
Czekaj, mam łeb jak jajko. Trzymam ten kask jak jakieś dziecko, a Mateusz mi kazał nagrać wstęp. A widzicie, on się opierdziela. Taki właśnie jest youtuber wielki. <laughs> Siema. Dobra, poczekaj, nagram z panem. Przepraszam, chce pan ze mną nagrać wstęp do filmu? Chyba nie chciał.
To jest, panie Marcinie, to jest taka ścieżka rowerowa po prostu, rzadko uczęszczana.
Aha.
To jest...
To co dzisiaj na automaty jak sobota.
<laughs> Sobota to na automaty. A we wtorki co się robi?
To jest automat.
Też automaty, no.
We wtorek muszą być automaty. Każdy wtorek. Wtorek i sobota.
Dawaj, dzisiaj wracamy sobie do czasów, wiesz, kiedy stun był jeszcze modny. Tak jak wracamy do 2017, to ja bym jeszcze pojechał tyłem.
O! Tak o, normalnie. Wiem, właśnie widziałem wcześniej, jak jechałem. Kurde, na Hornecie to było prostsze. No pedałuję, pedałuję! Uuu! Najważniejsze, żeby dobrze balansować. Dobra, czekaj. O, i zeskok. Dobra.
Teraz zoom by się przydał.
O, lecimy dalej. Dobra, są wielbłądy, są! To, co chciałem ci pokazać, pa, dawaj. Normalnie za darmo zobaczymy, nie trzeba płacić 35 zł. Pakie dwa garby mają. Ty już, Marcinek, masz jednego. Mi też już rośnie jeden garb, to razem mamy dwa.
To jak się złączymy, będziemy mieli...
To już jesteśmy wielbłądem?
Chyba tak.
Kurde, ale pakie fajne. My mamy za free! No tak, właśnie pani, co się tam pani patrzy.
My za darmo mamy, nie płacimy.
S, łatwo.
<laughs>
<laughs> Take the L.
Jak się gada z wielbłądem? To tak trzeba bardziej po arabsku.
No, mówię właśnie.
Mieszana, mieszana! <laughs> Z dowozem czy nie? Co się stało? Jak to się stało, że flak jest? Powiedz dla widza, bo to się nie nakamerowało.
No, skoczyłem.
<laughs> Skoczyłem i wylądowałem.
I wylądowałem.
Na krawężniku. No niestety. Kurde.
Rowerowy trzeba patrzeć.
Będziemy...
A nie masz łatek?
Obstawiam, że będziemy spóźnieni. Przygód <laughs> nigdy nie zabraknie na tym kanale, ale nie spodziewałem się, że <laughs> jadąc na zlot już będzie po dęce. Wiem, już schodzę, spokojnie. Przepraszam bardzo, przepraszam. Dawaj, siadaj. <laughs> Robimy... O kurna, jak usiadł! Tylko ja nic nie widzę jakby, nie?
O!
No. Nie, dobra, będziesz po prostu mi mówił, jak jechać.
No dobra, prosto.
To się kameruje, to się? Weź zobacz.
Przepraszam.
Tak, <laughs> dobra, okej. Oj, przepraszam bardzo, ale tutaj Uber Express.
Tak.
Jestem ciekaw, czy tylko dętka, czy też opona ucierpiała. Ale słyszałem, jak jej walnęło. Ula la la la.
Dobra, stój, tu mam tramwaj.
Jesteś pewien?
Tak.
Okej, dobra.
No gdzie on kurwa jedzie?
Oddawaj rower, chuju!
Strusiu! Tu jest tramwaj! Strauss, chodź tu!
Jaki debil.
Chodź do! Chodź do wuja, wujo da ci wyprawkę. Proszę bardzo, dwa bilety dostaniesz, żebyś mógł jechać. A my już prawie na finiszu, bo kolega poleciał sobie komunikacją miejską, także my lecimy sobie tutaj rowerkami jeszcze i tak jesteśmy już prawie spóźnieni, także <laughs> mam tutaj taką jedną jeszcze fajną tylko górkę do odhaczenia po drodze. I my ją sobie ostatnio atakowaliśmy, ale to razem z Piotrkiem <laughs> na Surronie, a nie na rowerze, bo ona jest mega, o kurde, <laughs> stroma, o. Sami widzicie.
O ja pierdzielę. Muszę ją jeszcze raz przejechać. Ale zarąbiście. O kurde, żeby się nie wdupcyć. O, bo tam jest taka okłoda, tak jak widzicie. I tu trzeba przeskoczyć. <laughs> Powiem wam tak, to jest tak strome, że na spokojnie Bartek by nie dał rady tutaj dirtem. Tutaj <laughs> ciężko się jedzie, nawet z dwoma hamulcami. O kurde. Zajawa fest, dobra. Lecimy już na zlocik. Dobra, siemano, witam wszystkich jeszcze raz. Jak wam dzisiaj dzionek mija? Jest gorąco trochę. Ale też to przewidziałem, więc później się jedziemy ochłodzić. Ogólnie nie ma dzisiaj organizatora, <laughs> więc trochę full spontan, ale takie zloty zawsze wchodzą najlepsze. Także mamy pierwszą kategorię troszeczkę inną niż zwykle. Zaraz sobie jeszcze ocenimy rowerki, ale teraz czas na foteczkę. Mamy pana fotografa. To muszę odstawić. Na razie z boku. Przemeblowanie. Dobra, uwaga. Chwila. Dobra, git. Dziękuję bardzo. Aktualnie znalazłem chyba faworyta tego zlotu, jeżeli chodzi o najciekawszy rower. Można zademonstrować tutaj, co się stało z amortyzatorem. Mamy regulowany skok. Ile tu będzie? Z ponad 200 mm, myślę, można powiedzieć. A co się stało? Jak to się stało?
Na schody, na flat.
Czyli no niestety street to wyjaśniła. Czyli mówisz, że dzisiaj atakujesz tym?
Tak, i z przodu tarcza do wymiany.
No, kurde. No to jestem ciekawy. Jeżeli ty będziesz dzisiaj latał, to szacuneczek, naprawdę. Uścisk z dłoni prezesa. Ale mam nadzieję, że dzisiaj będzie startował w konkurencjach, bo są przewidziane bardzo ciekawe nagrody również są, więc fajnie by było zobaczyć taki klasyczek, można powiedzieć, w akcji.
Można spróbować.
Idę kolejne rowery obczajać. Dzień dobry, dzień dobry. Razem z Marcinkiem uznaliśmy, że w sumie to masz jeden z ładniejszych rowerów na dzisiejszym zlocie.
Dziękuję bardzo.
I coś powiedz o tym rowerze. Bo oprócz tego, że to jest Remedy 8, to ja wiem, ale jaki to jest rocznik, co to zostało zmienione, bo zostało troszeczkę pozmieniane.
No to... No, rocznik to jest 2019. Rozmiar to jest M-eczka. No 17,5 cala jest napisane.
Ale to jest M-eczka, taka prawdziwa meczka, nie tak jak jest u mnie ML. I rzeczywiście jak siada na tym rowerze, to czuć tą M-kę. To czuć taki naprawdę zabawowy mocno rower. Mega mi się podoba.
Szczególnie no, że jest mostek krótszy wsadzony niż seryjny, nie?
No, kokpicik tutaj robi robotę, ale tak jak mówiłem, jest tak, albo chromaga kierownicę się kocha, albo się ją nienawidzi.
Chromaż.
Ja na przykład, może nie jestem, w sensie nie to, że mi się ona jakoś mega nie podoba, tylko po prostu dla mnie jest troszeczkę za dużo tutaj tych znaczków, ale kokpicik bardzo, bardzo ładny i tak jak zawsze mówiłeś, właśnie kokpit musi być taki dopasowany, ponieważ zawsze się na niego patrzy.
No zawiecha jest ogólnie seryjna, nic nie zmieniałem.
Mhm.
Korby mamy zmienione, były Descendanty 6K, są GX-y.
Oklejone.
Oklejone PPF-em nieudolnie niestety.
Ale zawsze nie będą się ścierać, nie?
Tak, z drugiej strony jest ładniej.
Przynajmniej. Okej, czyli na tym się uczyłeś.
No, tak.
Ale kołdy mamy. I co, idziemy w stronę Jeep Machine, bo widzę, nie mamy kmyka. Tutaj
No nie ma, nie ma. Jest sztyca. Race Face Chester, jakby kogoś interesowało.
zwykła sztyca. Tylko no trzeba troszeczkę tutaj jeszcze odchudzić to.
Tak, tak.
A waga? Najważniejsza, ostatnia już taka rzecz. Ważyłeś to?
14,1.
To ja ci powiem, że ja mam 13,2 niecałe. Także oceny piszcie w komentarzu tego roweru, bo jest naprawdę bardzo ładny, czyściutki, z podpisem. A ja dziękuję.
Dziękuję również.
Lecimy z dzisiejszym odcinkiem dalej. Ogólnie teraz będzie nowa konkurencja, że tak powiem. Tak jak za mną widzicie, jest murek, który należy pokonać. Także odważnych zapraszam pojedynczo na niego. Tylko też nie wszyscy, kto nie startuje, no to niech nie idzie, nie? To jak sobie wystartujesz, to jest twoja brocha, abyś przejechał cały.
Dobra.
Tylko najlepiej jakbyś pożyczył od kogoś kask, bo bez kasku nie możesz startować. O, dobrze, dobrze, jest dobra taktyka. Ale obyś to Audi tam się nie wdupcył. Weź mnie puść, na prawo zejdź. Zejdź na prawo, ej! O. Okej, okej. O. Widzicie, musicie mieć dużo wyższą prędkość, żeby po prostu nie pedałować w trakcie. Nie jest wcale tak wąsko, to ja się boję o ten carbon fiber i o ramę. I teraz boję się zejść.
Ale szybko, kurwa!
Skąd jesteś?
Z innego województwa.
Uuu, to wy pociągiem przyjechaliście? Dobra, dawaj. O!
Nagrałem to!
Ło, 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 ło. O kurde. O kurde. Ja pierdzielę, jakie to jest straszne, stary. To się tylko tak wydaje, że dokorbuj, dokorbuj. O kurde, o kurde. Inaczej, ja się po prostu wiesz czego boję? Tego, że się wywrócę i albo rozwalę amor, albo znowu mi ucieknie kolano, to które mam rozwalone.
Ja właśnie też się...
Bo ja zawsze uciekam na lewą stronę i tego się tylko boję. O, ale byłem w idealnym miejscu! <laughs> Dobra, jedziemy jeszcze raz. Przerzutka. Może teraz dojadę, mam nadzieję. Chciałbym teraz dojechać już. Oj, no zahamowałem tam, kurde. Muszę być opanowany, żeby dojechać do końca. Tu jest teraz ten zakręt. Jedź, Marin, jedź! Jedź! No kurde! Dobra, może ktoś mnie przebije. Fajnie było, jak ktoś by mnie przebił. Dawaj, dawaj, lecisz, lecisz!
Dawaj, ty tego nie zrobisz.
I tak jestem w szoku ogólnie, że tyle osób próbuje. Teraz, bo dalej. Okej, okej. O! Jest prędko! O! Oła! O! Oło!
Nie, pedałem. Tu.
Mateusz, pochwal się, co zrobiłeś.
Bardziej to mnie plecy bolą. Stąd. To jest stąd.
Bo ta korba to droga nie jest.
Korbie to co Szymanek. Kurde, gdzie ja wylądowałem?
Gdzieś tutaj plecami.
Tu, patrz.
Mam nakamerowane jak coś.
Tu gdzieś. Kurde, ale było tak blisko.
Mam nakamerowane jak coś.
No i najważniejsze.
Mogę ci podesłać.
No tak, tak. Słuchaj, jazda na rowerze nie jest bezpieczna. Dobra, ja odpuszczę. Dobra, leci jeszcze <laughs> jeden kadet. O, szybko, szybko wskoczył, szybko! Dobrze, dobrze, dawaj! Jest! Lecisz, dobrze! Tak! Dobra, daleko było, ładnie! Mamy pierwsze miejsce! Zarobię się! Odejdź, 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 odejdź! Dawaj! Tylko ostrożnie już teraz! Nie poddaję się! Pięknie, pięknie! Dobra, ale ładniej niż... Gratuluję, kurde! Bardzo fajnie. Dobra, to rozdanie zrobimy na Hopce PG. Zapraszam wszystkich. Znalazłem plecak, wykupne 50 zł. Zabrakło mi około 3 długości tak naprawdę roweru, żeby to dokończyć. No jestem na siebie wściekły. Nie sądziłem osobiście, że tyle osób weźmie udział w tej konkurencji i że tak zawzięci będą. Ale no kurde, powiem ci, że jest nieźle. A jak co sądzisz o rowerku? Zarobisty. Ja to jestem w szoku, że ten twój Amor o dziwo jeszcze jakkolwiek działa, który tak się wysuwa. Serio? No dobra, jak się wybijasz, to on ci nie wychodzi?
No jak na kole nawet lata.
Aha, to grubo. No i ogólnie lecimy teraz na hopeczkę. <laughs> Ja nie przewidywałem w dzisiejszych tutaj planach, harmonogramie, że tak powiem, hopeczki PG, ale lud zadecydował, że zlot bez hopeczki PG to nie zlot. Także hopeczka to po prostu jest tradycją. Trzeba z hopeczką. Co prawda jest w słabym stanie, bo ostatnio nikt o nią nie dbał, ale jedziemy, no zobaczymy. Jakiś tam zrobimy konkurencję sobie. Zobaczymy, na co pozwoli dzisiaj hopka PG.
A few moments later.
Odsuńcie się, leci!
Nie nagrałem tego, proszę państwa.
Ja to nagrałem!
Nagrałeś to? Ale
Jo!
damper rozwaliło. Ja się ogarniałem do tego, żeby nagrodę wypłacić dla kolegi. A patrzcie, normalnie wydupcyło sprężynę Surrona. Szymon tak daleko przeleciał Surronem, że walnął na flat normalnie hopę PGE i wydupcyło zawias. Nie nagrałem tego, proszę państwa.
Ja to nagrałem!
Nagrałeś to?
Tak!
Ale
Jo!
damper rozwaliło. Ja się ogarniałem.
Ułamałeś!
Łamał.
Co tu moje?
Łamał się.
Wszyscy!
Ała! Ała! No co, sprzęt jest do skakania, no co tak się dzieje? Najgorzej teraz wrócić do domu. Ogólnie jest problem, proszę państwa, ponieważ odkryliśmy przed chwilą, a właściwie to jeden z uczestników zlotu odkrył, że jest tutaj gniazdo szerszeni, więc za chwilę kończymy konkurencję i dla bezpieczeństwa naszego będziemy po prostu stąd jechali. O, od razu lepiej. O, jak przyjemnie. O kurde. Nie, to właśnie trzeba jak najdłużej jechać. Pipi, pipi, przepraszam, dziękuję bardzo. O, jest dobrze. <laughs> Kozak, dobra. Dawaj, dawaj, jedziemy. Uwaga, z drogi! Uwaga! Jedziemy! Rozej się! O, <laughs> uwaga! O! Tadziu, mów, że puszczasz. Panie Adrianie, English or Spanish? Whoever moves first is gay. Mam to, wygram to. Trzymaj! Trzymaj mnie! Trzymaj! Jest, dobra, mamy to! Dziękuję, piąteczka, dziękuję. Ale to o niczym nie świadczy. Tutaj mamy teraz 5 chętnych, żeby skoczyć agrykole, bo agrykole trzeba na każdym zlocie odhaczyć. Ty dolatujesz, ja dolatuję, chłopaki teraz będą sobie tutaj testować. Także poczekam, aż ludzie przejdą i będę leciał razem z tobą, także nie zawiedź mnie, o, ładnie siadło. Lecisz pierwszy, dobra. O kurde, dobra, lecimy tu. O, przerzutka, zmiana, o, uwaga! Zrób mi miejsce, Ksylon! O, nikt się nie kąpie w fontannie. Ej, ale na tym marinie jakoś się tak kurde lepiej skacze. On jest taki szybki przez te duże koła, naprawdę. Jestem zadowolony, dobra. Lecę teraz chłopakami jeszcze raz. Trzeba zrobić lepszego follow cama. I troszeczkę wyżej kamerę podnieść. Uciekaj, Tadziu, uciekaj, bo cię goni z wodą! <laughs> Uciekaj! Dobra, jeden, drugi, lecimy. Proszę panowie, lećcie. Teraz już Ksylon leci. Ja powolutku tutaj. Dobra. O. Ej, kurde, kondzio! Zjeżdżasz mi! O, dobra. I środkiem. A. O.
Ładnie! Ładnie, ładnie. No ja byłem koło w koło. Zarąbisty jest naprawdę.
Zaczyna mi strzelać super.
To trek. W treku strzela support.
A dziwne, bo mi nie strzela w ogóle.
Jeszcze.
Jeszcze. Jak zacznie strzelać, to wymienię, bo ja mnie jak coś mi strzela.
No mnie też denerwuje. Dlatego wymieniłem swoim. Tu jest taki murek bardzo fajny. Na żadnym zlocie chyba z czego nie skakaliśmy, tylko raz chyba razem z Bartkiem go sobie zahaczyliśmy, śmigając po prostu na rowerkach. I jadę sobie teraz go obczaić, czy on jest lotny. Tutaj będę musiał Państwa przeprosić chyba. I z tego murku się wali dropa tam. I najlepiej jest zrobić dropa tu i wtedy się wali jeszcze tam między drzewami.
Jezu, tu jest...
Ale to jest mega chillera. Na filmie to się wydaje niziutko, ale to nie jest wcale takie niziutkie.
Ja pierdolę.
<laughs> No tutaj dropping in i tam wysyłka. To jest bardzo szybki zjazd. To jest bardzo szybki zjazd. To nawet na dircie można zrobić. Pokamerujesz sobie, Adrian? Dobra. Dobra, to ja jadę. Tylko nie wiem, gdzie to muszę wyskoczyć. Okej. Wow. O, ale tu jest szybko. Ja pierdziu. O, mówiłem, że to jest szybki zjazd, ale nie pamiętałem go jako tak szybki. W ogóle powiem wam, że ten Marin to jest strasznie skoczny. Ja nie zapamiętałem go jako taki skoczny rower. A <laughs> on jest jak zium, zium, jak sprężyna taka. Żyje! Dobra, to ja podchodzę trochę. Dawaj, dawaj! Hamuj! Ło! <laughs> Jak go wydupcyło! Stąd na flat! Ja już myślałem, że ty leżysz. Coś ty zrobił! To trzeba stłumić! Ja myślałem, że cię wydupcy.
O, chłopie.
To <laughs> spociłeś się paszki, co?
Chłopie. No, nogi jak z waty.
Dawaj, Tadziu! Ale myślę, że podobijałeś tam grubo.
No, było dobite do samego końca, z dampera ta gumeczka zleciała.
Przyjechał w ogóle Bartek przed chwilą, dopiero teraz dołączył, <laughs> ale dołączył z przebitą dętką, więc właśnie teraz łata, a ja idę nagrać chłopaków. Jestem ciekaw, jak Ksylonkowi idzie skakanie tego stergapa, ale tak od boczku razem z kądziem. Dawaj, dawaj, dawaj! Jak synchronicznie, kurde! Dobrze, jest zajawa. A my lecimy aktualnie sobie do Łazienek, tak jak tutaj widzicie. Szukamy jakiejś takiej płaskiej przestrzeni, żeby rozegrać sobie jeszcze zbijaka, bo dużo osób chciało zagrać zbijaka, także tak na rozluźnienie jeszcze atmosfery sobie zagramy jedną rundkę, albo może dwie, zobaczymy co i jak. Bo dzisiaj jeszcze jest całkiem sporo osób, ogólnie jestem w szoku, że tak dużo osób przyjechało. Nie spodziewałem się, że po takiej pogodzie będzie tak dużo ludzi.
No bo dzisiaj jest całkiem upalnie.
Aż byłem pod wrażeniem. No jest, no 30 stopni pokazywało, że ma być takim właśnie tam jak było południe, 30, 31.
A przede wszystkim jest duszno.
No jest ciężko, naprawdę jest ciężko.
A jeszcze Marcinek jeździ w bluzie, więc to już w ogóle jestem pod wrażeniem. Ci, co stoją po okręgu, biorą udział w <laughs> zabawie, że tak powiem. Zasady myślę, że znacie. No i osoba, która odpada, po prostu wyjeżdża poza koło. Wy jesteście od zmniejszania pola gry. No dobra, no to zaczynamy. Jedziemy w prawo. Okej, dobra, trzeba tak jakoś na spokojnie to rozegrać. Trzeba bardziej się tutaj kręcić przy zewnętrznej. O! O, odpadł, odpadł, odpadł. O, jak się ten przytrzymał. No to aucik, aucik. Ja sobie tu postoję, popatrzę. Ja sobie postoję, a nie będę stał. Jedź, idź, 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 kurde. O! Nie, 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 idź stąd! O, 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 o. O, we dwójkę. No i kurde, zostały dwa dirty na dwa fule, to nie jest najgorzej. Okej, samoeliminacja. Trzeba wstać już. Chciał mnie, kurde, załatwić. O, jest! Dobrze, git. Ktoś ten scyzoryk zgubił.